Usłyszysz za chwilę afirmacje, które pomogą Ci podwyższyć samoocenę i wzmocnić pewność siebie. Możesz słuchać tego nagrania rano, by rozpocząć dzień z nową, pozytywną energią oraz przed snem, aby wprowadzić się w dobry nastrój i utrwalić pozytywne myśli przed zaśnięciem, ale każda inna pora dnia, dogodna dla Ciebie, również będzie dobra. Najważniejsze jest, aby wprowadzić nową rutynę częstego mówienia sobie pozytywnych stwierdzeń w celu stworzenia nowych połączeń w mózgu. Na początku, gdy będziesz słuchać tych afirmacji, mogą brzmieć sztucznie i możesz nie do końca w nie wierzyć. Nie zniechęcaj się jednak. Być może kiedyś uwierzyłaś komuś, kto ciebie krytykował i stało się to twoim przekonaniem. Daj sobie czas i szansę. Bądź wobec siebie cierpliwa i systematyczna. Tutaj nie chodzi wcale o zarozumiałość czy przekonanie, że jesteś lepsza od innych, lecz o poprawę twojej relacji ze sobą, o szacunek do siebie i danie sobie szansy, na którą w pełni zasługujesz. Usłyszysz każdą afirmację dwa razy, po czym będzie chwila ciszy. Najpierw jej posłuchaj, potem powtórz ze mną, a następnie powiedz ją sama w myślach lub na głos. Słuchanie tego nagrania może być pierwszym krokiem ku polepszeniu Twojej relacji z samą sobą i zbudowaniu zdrowej pewności siebie. Życzę Ci powodzenia. Moja pewność siebie wzrasta każdego dnia. Moja pewność siebie wzrasta każdego dnia. Kocham siebie taką, jaka jestem. Kocham siebie taką, jaka jestem. Jestem pewna siebie i zdeterminowana. Jestem pewna siebie i zdeterminowana. Mam odwagę podejmować wyzwania. Mam odwagę podejmować wyzwania. Jestem piękna. Jestem piękna. Odczuwam wewnętrzny spokój w każdej sytuacji. Odczuwam wewnętrzny spokój w każdej sytuacji. Szanuję siebie. Szanuję siebie. Jestem wobec siebie cierpliwa. Jestem wobec siebie cierpliwa. Myślę pozytywnie o sobie i innych. Myślę pozytywnie o sobie i innych.
Wierzę w siebie. Wierzę w siebie. Moje piękno jest naturalne. Moje piękno jest naturalne. Przyciągam do swojego życia pozytywne rzeczy. Przyciągam do swojego życia pozytywne rzeczy. Jestem zdrowa i szczęśliwa. Jestem zdrowa i szczęśliwa. Pozwalam sobie na bycie sobą w każdej sytuacji. Pozwalam sobie na bycie sobą w każdej sytuacji. Moja pewność siebie jest moim naturalnym stanem. Moja pewność siebie jest moim naturalnym stanem. Kontakty z nowymi ludźmi przychodzą mi z łatwością. Kontakty z nowymi ludźmi przychodzą mi z łatwością. Dobrze się czuję ze sobą. Dobrze się czuję ze sobą. Lubię całe moje ciało. Lubię całe moje ciało. Moje myśli są pozytywne. Moje myśli są pozytywne. Lubię siebie taką, jaka jestem. Lubię siebie taką, jaka jestem. Widzę w sobie prawdziwe piękno. Widzę w sobie prawdziwe piękno. Nagradzam się każdego dnia. Nagradzam się każdego dnia. Mówię odważnie to, w co wierzę. Mówię odważnie to, w co wierzę. Lubię osobę, jaką widzę w lustrze. Lubię osobę, jaką widzę w lustrze. Jestem bezpieczna. Jestem bezpieczna. Czuję się dobrze ze sobą i jest to mój naturalny stan. Czuję się dobrze ze sobą i jest to mój naturalny stan. Każdego dnia robię to, co jest dla mnie najlepsze. Każdego dnia robię to, co jest dla mnie najlepsze.
Widzę w sobie piękno. Widzę w sobie piękno. Mam wewnętrzną siłę, dzięki której daję sobie radę w każdej sytuacji. Mam wewnętrzną siłę, dzięki której daję sobie radę w każdej sytuacji. Zasługuję na dobre rzeczy w życiu. Zasługuję na dobre rzeczy w życiu. Mam siłę woli, jakiej potrzebuję. Mam siłę woli, jakiej potrzebuję. Żyję w zgodzie ze sobą. Żyję w zgodzie ze sobą. Moja wewnętrzna siła wzmacnia się każdego dnia. Moja wewnętrzna siła wzmacnia się każdego dnia. Podejmuję się wyzwań i sprawia mi to radość. Podejmuję się wyzwań i sprawia mi to radość. Jestem odważna i dzielna. Jestem odważna i dzielna. Kocham siebie. Kocham siebie. Życie oferuje mi wiele radości. Życie oferuje mi wiele radości. Zasługuję na to, by być szczęśliwa. Zasługuję na to, by być szczęśliwa. Jestem silna i jest to mój naturalny stan. Jestem silna i jest to mój naturalny stan. Moje wewnętrzne piękno promienieje na zewnątrz. Moje wewnętrzne piękno promienieje na zewnątrz. Jestem w pełni sobą. Jestem w pełni sobą. Ufam sobie. Ufam sobie. Jestem świadoma swoich potrzeb. Jestem świadoma swoich potrzeb. Śmiało stawiam czoła wyzwaniom. Śmiało stawiam czoła wyzwaniom. Mam w sobie wszystko, czego potrzebuję. Mam w sobie wszystko, czego potrzebuję. Wybaczam sobie. Wybaczam sobie. Jestem zadowolona z siebie i swojego życia. Jestem zadowolona z siebie i swojego życia.
Jestem wdzięczna za to, kim jestem. Jestem wdzięczna za to, kim jestem. Myślę pozytywnie o sobie i o tym, co mnie otacza. Myślę pozytywnie o sobie i o tym, co mnie otacza. Jestem pełna radości i pozytywnej energii. Jestem pełna radości i pozytywnej energii. Moje potrzeby są ważne. Moje potrzeby są ważne. Jestem niezależna. Jestem niezależna. Wiem, co jest dla mnie najlepsze. Wiem, co jest dla mnie najlepsze. Jestem piękna. Jestem piękna. Kocham siebie taką, jaka jestem. Kocham siebie taką, jaka jestem. Odczuwam wewnętrzny spokój w każdej sytuacji. Odczuwam wewnętrzny spokój w każdej sytuacji. Dobrze się czuję ze sobą. Dobrze się czuję ze sobą. Jestem wobec siebie cierpliwa. Jestem wobec siebie cierpliwa. Myślę pozytywnie o sobie i innych. Myślę pozytywnie o sobie i innych. Moja pewność siebie wzrasta każdego dnia. Moja pewność siebie wzrasta każdego dnia. Wierzę w siebie. Wierzę w siebie. Jestem bezpieczna. Jestem bezpieczna. Moje potrzeby są ważne. Moje potrzeby są ważne. Lubię osobę, jaką widzę w lustrze. Lubię osobę, jaką widzę w lustrze. Przyciągam do swojego życia pozytywne rzeczy. Przyciągam do swojego życia pozytywne rzeczy. Jestem zdrowa i szczęśliwa. Jestem zdrowa i szczęśliwa. Pozwalam sobie na bycie sobą w każdej sytuacji. Pozwalam sobie na bycie sobą w każdej sytuacji.
Moja pewność siebie jest moim naturalnym stanem. Moja pewność siebie jest moim naturalnym stanem. Kontakty z nowymi ludźmi przychodzą mi z łatwością. Kontakty z nowymi ludźmi przychodzą mi z łatwością. Lubię całe moje ciało. Lubię całe moje ciało. Mam odwagę podejmować wyzwania. Mam odwagę podejmować wyzwania. Moje myśli są pozytywne. Moje myśli są pozytywne. Lubię siebie taką, jaka jestem. Lubię siebie taką, jaka jestem. Widzę w sobie prawdziwe piękno. Widzę w sobie prawdziwe piękno. Nagradzam się każdego dnia. Nagradzam się każdego dnia. Jestem wdzięczna za to, kim jestem. Jestem wdzięczna za to, kim jestem. Szanuję siebie. Szanuję siebie. Moje piękno jest naturalne. Moje piękno jest naturalne. Mówię odważnie to, w co wierzę. Mówię odważnie to, w co wierzę. Jestem pewna siebie i zdeterminowana. Jestem pewna siebie i zdeterminowana. Podejmuję się wyzwań i sprawia mi to radość. Podejmuję się wyzwań i sprawia mi to radość. Dobrze się czuję ze sobą i jest to mój naturalny stan. Dobrze się czuję ze sobą i jest to mój naturalny stan. Każdego dnia robię to, co jest dla mnie najlepsze. Każdego dnia robię to, co jest dla mnie najlepsze. Widzę w sobie piękno. Widzę w sobie piękno. Jestem niezależna. Jestem niezależna. Mam wewnętrzną siłę, dzięki której daję sobie radę w każdej sytuacji. Mam wewnętrzną siłę, dzięki której daję sobie radę w każdej sytuacji.
Wiem, co jest dla mnie najlepsze. Wiem, co jest dla mnie najlepsze. Kocham siebie. Kocham siebie. Zasługuję na dobre rzeczy w życiu. Zasługuję na dobre rzeczy w życiu. Mam siłę woli, jakiej potrzebuję. Mam siłę woli, jakiej potrzebuję. Żyję w zgodzie ze sobą. Żyję w zgodzie ze sobą. Moja wewnętrzna siła wzmacnia się każdego dnia. Moja wewnętrzna siła wzmacnia się każdego dnia. Jestem odważna i dzielna. Jestem odważna i dzielna. Życie oferuje mi wiele radości. Życie oferuje mi wiele radości. Zasługuję na to, by być szczęśliwa. Zasługuję na to, by być szczęśliwa. Jestem silna i jest to mój naturalny stan. Jestem silna i jest to mój naturalny stan. Moje wewnętrzne piękno promienieje na zewnątrz. Moje wewnętrzne piękno promienieje na zewnątrz. Jestem w pełni sobą. Jestem w pełni sobą. Jestem świadoma swoich potrzeb. Jestem świadoma swoich potrzeb. Mam w sobie wszystko, czego potrzebuję. Mam w sobie wszystko, czego potrzebuję. Wybaczam sobie. Wybaczam sobie. Śmiało stawiam czoła wyzwaniom. Śmiało stawiam czoła wyzwaniom. Jestem zadowolona z siebie i swojego życia. Jestem zadowolona z siebie i swojego życia. Myślę pozytywnie o sobie i o tym, co mnie otacza. Myślę pozytywnie o sobie i o tym, co mnie otacza. Jestem pełna radości i pozytywnej energii. Jestem pełna radości i pozytywnej energii. Ufam sobie, ufam sobie.